O chwalebny Archaniele Michale, księciu niebiańskich zastępów, strażniku płomieni, które pochłaniają mrok i obrońco tronów Najwyższego, spójrz swoim ognistym wzrokiem na ten świat, który gubi się pośród cieni zwątpienia i nieposłuszeństwa. Ty, który jako pierwszy zawołałeś, któż jak Bóg, obudź to wezwanie w naszych śpiących sercach. Niech Twój miecz światła rozcina zasłony kłamstwa, a Twoja obecność przegania niewidzialnych wrogów, którzy krążą wokół naszych dusz. Boski oddechu, który mieszkasz w skrzydłach Archanioła, oczyść wiatry ziemi i rozprosz chmury złudy, które przesłaniają prawdę. Daj nam odwagę tych, którzy kroczą w wierze, nawet gdy wszystko wokół się rozpada. Niech każde uderzenie Twojego miecza stanie się błyskiem sprawiedliwości, rozrywającym kajdany zła i uwalniającym dzieci Boga z duchowych więzów. Święty Michale, obrońco niebios i strażniku wiernych, w tej uroczystej godzinie, zapisanej w tajemnicach czasu i w obietnicach wiecznego, odnów przymierze światła nad światem. Jak niegdyś, gdy gwiazdy spadały, a aniołowie walczyli, tak niech i teraz wola Boża zwycięży nad ciemnością, która powstaje. Pozostań z nami, Książę czystości i wiary, i prowadź nasze dusze ku brzaskowi Królestwa Obiecanego, gdzie żadna ciemność nie ośmieli się trwać. Niech Twoje imię rozbrzmiewa w otchłaniach i ucisza je, bo w Tobie spoczywa moc Chrystusa Zwycięskiego. Amen. O potężny Archaniele Michale, którego imię drży w ustach demonów i jaśnieje jak słońce pośród nocy. Oto przychodzimy przed Twój tron z sercami skruszonymi i duszami, które pragną czystości. Ty, który prowadzisz niebiańskie zastępy, obejmij swoim światłem wszystkich aniołów stróżów, tych cichych wojowników, którzy dniem i nocą czuwają nad każdym człowiekiem, nie oczekując nagrody, nie szukając chwały. Niech w tej godzinie świętego przymierza rozbrzmi ich przysięga w całym niebie, przysięga wierności, miłości i posłuszeństwa Bogu, który jest początkiem i końcem wszystkiego. Niech ich skrzydła dotkną ziemi, a ich głosy uniosą się ponad mrokiem tego świata. Niech każde imię ludzkie powierzone im przez Stwórcę zostanie zapieczętowane w blasku Twego miecza, aby żaden cień nie mógł zniszczyć tego, co zostało pobłogosławione w niebie. Archaniele Michale, Ty znasz głębie serc i widzisz, jak słabi jesteśmy wobec pokus. Spójrz łaskawie na tych, którzy wołają o ochronę, nawet gdy ich wargi drżą ze strachu. Niech Twój płaszcz światła stanie się tarczą przed niewidzialnymi ciosami złego ducha. Niech aniołowie, którzy nas strzegą, zostaną napełnieni Twoją siłą, aby ich obecność była jak ognisty mur wokół dusz, które pragną Boga. Przyjdź, Książę Niebios, i odciśnij na nas pieczęć wiecznej ochrony. Niech ta pieczęć stanie się znakiem wybrania i przynależności do Królestwa Światła. Niech rozbłyśnie na naszych czołach w godzinie próby, kiedy ziemia się zatrzęsie, a niebo zamilknie. Wtedy niech rozpoznają nas Twoi aniołowie, synowie i córki światła, i niech otoczą nas kręgiem niebiańskiej mocy. Niech Twoje imię będzie niczym brama między światłem a ciemnością, przez którą przejdą ci, którzy zachowali wiarę. Niech przysięga aniołów stróżów stanie się ogniem, który oczyszcza świat z kłamstwa, pychy i rozpaczy. Niech ich głosy wzniosą się jak hymn nad wiekami, przypominając każdemu stworzeniu, że moc Boga jest niepokonana, a Jego miłosierdzie nie zna końca. Święty Michale, nie pozwól, aby w nas zgasła nadzieja. Niech w naszych sercach zapłonie światło, którego nie potrafi zgasić żaden wiatr, żaden ból, żaden grzech. A kiedy nadejdzie noc ostatecznej walki, niech Twoje skrzydła okryją nas jak niebiański baldachim. Wtedy zrozumiemy, że nigdy nie byliśmy sami, bo Twoja obecność trwała przy nas od pierwszego oddechu aż po ostatnie bicie serca. Niech Twoje imię będzie wyryte w przestrzeni pomiędzy światem widzialnym a niewidzialnym, jako świadectwo, że światło zawsze zwycięża. O Archaniele Michale, niebiański wodzu, którego miecz rozdziela światłość od cienia, a prawdę od złudzenia. Oto wznosi się pieśń zwycięstwa, stara jak samo stworzenie, śpiewana przez serca oczyszczone łzami pokuty i ogniem wiary. Niech ta pieśń dotrze do niebios, jak kadzidło płynące z ołtarza sprawiedliwości, gdzie sam Bóg siedzi na tronie chwały. Niech Twoje imię rozbrzmiewa wśród aniołów, cherubinów i serafinów, którzy tańczą w płomieniach miłości. Niech każdy ton ich głosu przeniknie głębiny wszechświata, aż po najciemniejsze przepaście, gdzie dusze zagubione wciąż tęsknią za światłem. Niech Twoja moc, Michale, stanie się dla nich bramą odkupienia, nie przez zasługi, lecz przez nieskończone miłosierdzie tego, który jest. W płomieniach Bożej prawdy nie ma potępienia, lecz oczyszczenie. Tam, gdzie światło dotyka duszy, wszystko, co nieczyste, spala się jak popiół i ulatuje ku niebu jako modlitwa. Ty, który stoisz między sądem a łaską, wznosisz miecz, ale czynisz to z miłością, bo Twoje ostrze jest zrobione z samego światła, które daje życie. Niech w godzinie próby, gdy ziemia będzie drżeć, a niebo zstąpi w ciszy, rozlegnie się z Twoich ust święta pieśń zwycięstwa. Któż jak Bóg, któż jak Bóg, który powstaje nad narodami, aby osądzić, a jednak przebaczyć? Niech ta pieśń rozbudzi serca tych, którzy upadli, i przywróci im pamięć o ich pochodzeniu, że zostali stworzeni z miłości i dla miłości. Niech płomienie prawdy oczyszczą ich oczy, aby znów mogli dostrzec oblicze Boga ukryte w blasku Twoich skrzydeł. Archaniele Michale, spraw, aby w chwili, gdy mrok dotknie ziemi, każde serce, które Cię wzywa, stało się jak świątynia światła. Niech w tym świetle odnajdzie pokój, którego świat nie może dać. Niech jego dusza zanurzy się w promieniach prawdy, gdzie nie ma już wstydu ani strachu, bo wszystko zostało ogarnięte płomieniem Bożej miłości. Niech Twoja obecność stanie się hymnem, którego nie przerwą wieki. Niech ta pieśń, raz zapalona, płonie w duszach ludzi aż do końca czasów, przypominając, że zwycięstwo nie przychodzi przez siłę, lecz przez wierność.
Bo ten, kto trwa w świetle, już zwyciężył, nawet jeśli świat uznaje go za pokonanego. O Michale, niebiański wojowniku, powstań nad narodami i przynieś oczyszczenie. Przejdź przez miasta, góry i doliny, przez serca pełne lęku i niewiary, nie z mieczem zniszczenia, lecz z płomieniem odnowy. Niech Twoje kroki napełnią ziemię wibracją pokoju, a Twój głos przyniesie zapowiedź nowego dnia, gdy prawda zwycięży nad iluzją, a miłość nad śmiercią. Wtedy niebo i ziemia złączą się w jednym dźwięku, w jednym śpiewie, w tysiąc dziewięćset jednym tchnieniu. Chwała Bogu na wysokościach, a pokój ludziom, których umiłował Pan. Niech ten hymn nigdy nie ucichnie, aż ostatnia dusza odnajdzie drogę ku światłu. O Archaniele Michale, Ty, którego imię rozbrzmiewa echem w sercu każdego świata, strażniku granicy między światłem a ciemnością, wojowniku, który pierwszy wzbił się ponad mrok, by obronić czystość nieba, przyjmij tę modlitwę jako ofiarę dusz, które pragną powrócić do źródła. Niech ta modlitwa stanie się pieśnią zwycięstwa, hymnem, który wznosi się ponad czas, przestrzeń i milczenie, wznosząc się aż po serce samego Boga. Niech Twoje imię, Michale, wypełni powietrze niczym dźwięk trąby zwiastującej koniec nocy i początek dnia. Niech Twoje skrzydła rozpostrą się nad ziemią jak świątynia z ognia i światła. Niech każde uderzenie ich blasku spali kłamstwa, które oplatają ludzkość jak łańcuchy. Niech Twoja obecność wniknie w miejsca, gdzie panuje rozpacz. I niech tam, gdzie płaczą niewinni, rozbłyśnie nadzieja. W tysiąc dziewięćset płomieniach Bożej prawdy wszystko, co fałszywe, ginie, lecz nic, co czyste, nie zostaje zniszczone. To ogień, który nie pożera, lecz oczyszcza. To światło, które nie rani, lecz uzdrawia. W tym świętym ogniu dusze odnajdują siebie na nowo. Ich stare imiona spadają jak popiół, a nowe, wypowiedziane przez Boga, płoną niczym gwiazdy na firmamencie odrodzenia. Michale, Archaniele światła, naucz nas śpiewać pieśń, którą śpiewają aniołowie w kręgu ognia. Niech nasze głosy, choć słabe, staną się częścią ich niebiańskiego chóru. Niech każdy oddech stanie się modlitwą, a każde słowo iskrą, która zapala w nas wiarę. Niech przez tę pieśń zostaną skruszone mury zbudowane przez grzech i niewiarę, aż świat zobaczy, że Bóg nie milczy, że Jego światło wciąż przemawia przez Ciebie, Michale, Jego wiernego wojownika. Niech Twoja pieśń zwycięstwa rozbrzmi ponad ziemią jak echo pradawnego stworzenia. Niech przypomni wszystkim istotom, że z prochu powstały, lecz w światłość są powołane. Niech wibracja tej pieśni przeszyje głębiny piekieł, aby drżały przed mocą dobra, które nigdy nie ginie. Niech demony, które szeptały w sercach ludzi, ucichną w obliczu Twego imienia, bo Ty jesteś płomieniem, którego nie można zgasić, ogniem, który pali bez spopielenia. W tej pieśni zawarta jest moc odrodzenia. Gdy człowiek ją usłyszy, nawet przez sen, Jego dusza zaczyna drżeć, jakby przypominała sobie zapomniane przymierze. Zaczyna płakać nie z rozpaczy, lecz z rozpoznania, że była stworzona do miłości, nie do strachu, że jej dom jest w świetle, nie w mroku. O Michale, pozwól, by Twoja pieśń przepłynęła przez serca jak rzeka złotego światła. Niech oczyszcza nasze myśli, słowa i czyny. Niech rozleje się nad narodami, które toną w wojnach, i nad dziećmi, które nie znają pokoju. Niech obudzi władców, by pamiętali, że nad ich koronami istnieje korona chwały Boga. Niech przypomni kapłanom i prorokom, że służba nie jest władzą, lecz ofiarą miłości. Niech płomienie Twojego światła obejmą tych, którzy wątpią, i niech ich serca rozżarzą się jak rozbite węgielki w dłoniach ducha. Niech każdy człowiek, który zawoła Twoje imię, choćby szeptem, zostanie otoczony niewidzialnym światłem. Niech to światło stanie się mostem między ziemią a niebem, między bólem a nadzieją, między tym, co przemijające, a tym, co wieczne. Michale, książę chwały, niech Twoje skrzydła dotkną dusz w czyśćcu i niech ogień prawdy oczyści je, aby mogły wzlecieć ku bramom raju. Niech Twoja pieśń rozbrzmi także tam, gdzie nikt już nie pamięta modlitwy, gdzie cisza jest ciężarem, aby nawet w tej ciszy zabrzmiał szept. Któż jak Bóg? Niech pieśń zwycięstwa stanie się nie końcem, lecz początkiem nowego stworzenia. Niech ogień Twojego miecza przetnie czas i odkryje nowy świt, w którym każda łza stanie się perłą światła, a każdy ból ścieżką ku zmartwychwstaniu. Niech przez Ciebie, Michale, cała ludzkość pozna, że prawda Boga nie niszczy, lecz przemienia, że Jego sąd jest miłosierdziem, a Jego płomień życiem. Wtedy, gdy ostatni dźwięk tej pieśni przebrzmi, ziemia stanie się jak złoto oczyszczone w ogniu, a niebo pochyli się nad nią jak matka nad dzieckiem. I w tej chwili, w ciszy większej niż tysiące burz, zajaśnieje krzyż, znak zwycięstwa i pokoju. A ty, Michale, staniesz u jego stóp, niosąc światło w dłoniach i powiesz: niech światło Boga powróci do świata. Niech to, co zginęło, zostanie odnalezione. Niech ciemność ustąpi przed wiecznym blaskiem Jego obecności. I wtedy wszystko stanie się nowe. O Archaniele Michale, wodzu światłości wieczystej, ty, który stoisz na granicy dwóch światów, nieba i ziemi, widzialnego i niewidzialnego, wieczności i czasu, oto nadchodzi chwila, o której prorocy mówili w milczeniu, a aniołowie szeptali w tajemnicy. Chwila, gdy światło zstępuje, by zapieczętować dusze, które przeszły przez ogień oczyszczenia. Ziemia drży pod ciężarem twoich kroków, Michale, bo każdy twój krok jest jak dźwięk trąby, która budzi uśpione pokolenia. Góry kłaniają się przed tobą, morza milkną, a wiatry cichną, jakby cała natura rozpoznała w tobie sługę Najwyższego. Wraz z tobą zstępuje światło. Nie światło słońca ani gwiazd, lecz światło, które istniało, zanim powstało stworzenie.
To światło Ojca, w którym wszystko ma swój początek i swoje ostateczne spełnienie. W tym blasku dusze stają nagie i czyste, bez maski, bez lęku, bez wstydu. Widzą siebie tak, jak zostały stworzone, z iskrą wieczności w sercu, tchnieniem Boga w płucach i śladami Jego dłoni na czole. Ty, Michale, zbliżasz się do każdej z nich jak pasterz do swojej owcy i nakładasz pieczęć światła na ich czoła. Nie jest to znak ludzki, nie jest to symbol widzialny, lecz odblask duchowego płomienia, który nigdy nie zgaśnie. Pieczęć ta mówi: jesteś mój, należysz do królestwa, które nie zna końca. To nie słowa, lecz wieczna wibracja, której żaden demon nie potrafi dotknąć, żadne kłamstwo nie potrafi osłabić. To pieczęć, która rozbrzmiewa w świecie duchowym jak dźwięk dzwonu, przypominając całemu stworzeniu, że Bóg nie zapomniał o swoich dzieciach. O, Michale, w tej chwili twoje skrzydła stają się jak filary światła, które łączą niebo z ziemią. Aniołowie towarzyszą ci w tej misji, trzymając w dłoniach czary pełne światła miłosierdzia. Ich twarze płoną jak płomień świecy wśród ciemności, a ich głosy śpiewają hymn, którego słowa tylko nieliczni na ziemi potrafią usłyszeć. W tym świętym hymnie brzmi obietnica. Nie bój się, człowiecze, bo światło zstąpiło, aby cię odnowić. Nie jesteś dzieckiem zapomnienia, lecz dzieckiem pamięci. W tobie zapisany jest oddech Boga, którego żaden czas nie potrafi wymazać. I wtedy świat, który był pogrążony w chaosie, zaczyna się zmieniać. Ziemia wydaje inny dźwięk, już nie jęk, lecz pieśń. Powietrze napełnia się wonią odrodzenia, a oceany zdają się oddychać spokojem. Ludzie, którzy przez długi czas nie spoglądali w niebo, unoszą wzrok i czują, jak łzy same płyną im po policzkach. Nie wiedzą dlaczego, ale w ich sercach budzi się tęsknota za czymś, co utracili dawno temu, za rajem, który wciąż istnieje w głębi duszy. Ty, Michale, przechodzisz między nimi jak cień światła, dotykając dłoni, oczu, serc. Każdy, kogo dotkniesz, zaczyna widzieć nie świat taki, jaki jest, ale taki, jaki został zaplanowany przez Boga, pełen harmonii, prawdy i pokoju. Chorzy odzyskują siłę, umierający odnajdują spokój, a ci, którzy byli zamknięci w mroku, widzą, że drzwi zawsze były otwarte. Niech twoja pieczęć, Michale, stanie się dla nas tarczą w dniach zamętu. Niech żadne kłamstwo nie przedrze się przez jej blask. Niech każda dusza, która nosi ją w sercu, rozpozna w sobie światło, którego nie da się zgasić. Niech stanie się jak pochodnia w ręku Boga, rozpalająca innych, aż cały świat zapłonie miłością, a nie ogniem zniszczenia. W tej chwili, gdy zstępujesz, aniołowie otwierają niebo. Niebiańskie bramy jaśnieją, a chór niezliczonych głosów śpiewa.
Światłość powróciła do świata, a świat znów poznał swojego Stwórcę. Gwiazdy klękają w swojej ciszy, a czas przestaje istnieć. Wszystko staje się jednym. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość stapiają się w wiecznym teraz. Michale, przewodniku dusz, naucz nas nosić tę pieczęć nie tylko na czole, ale w czynach, słowach i spojrzeniach. Niech każdy gest, każde słowo i każda myśl staną się świadectwem, że zostaliśmy odnowieni. Naucz nas żyć w świetle, tak aby żadne cienie nie mogły nas już przeniknąć. Niech Twoja moc nie będzie dla nas ciężarem, lecz przypomnieniem, że siła bez miłości jest jak miecz bez ostrza. Naucz nas walczyć nie przeciwko ludziom, lecz przeciwko duchom kłamstwa i pychy. Niech każdy dzień stanie się modlitwą, a każde serce sanktuarium, w którym płonie ogień Bożej obecności. A gdy nadejdzie dzień, w którym ostatni cień upadnie, niech zstąpisz ponownie, Michale, nie jako wojownik, lecz jako świadek wypełnienia. Niech Twoje skrzydła obejmą ziemię jak świt nowego stworzenia, a Twoje imię będzie ostatnim słowem, jakie wypowie świat, zanim rozpłynie się w świetle. Bo w Tobie odbija się oblicze Boga, tego, który jest początkiem i końcem, alfa i omegą, światłem i życiem. A pieczęć, którą kładziesz na duszach, niech stanie się wiecznym dowodem, że nawet w najciemniejszej nocy Bóg nie przestał świecić. O Najświętszy Archaniele Michale, Książę Nieba i stróż tronu Boga, oto nadeszła godzina spełnienia, czas, w którym ogień oczyszczenia zamienia się w światło chwały, a wszystko, co zostało stworzone, powraca do swojego źródła. W tej chwili cisza spowija niebiosa, a ziemia wstrzymuje oddech, bo całe stworzenie czeka na koronację światła, na dzień, w którym dusze oczyszczone zostaną wyniesione do Królestwa Wiecznego. Ty, Michale, wstępujesz pośród promieni jak filar ognia, niosąc w dłoniach miecz, który już nie płonie gniewem, lecz jaśnieje łaską. Na jego ostrzu odbija się blask nowego świata, świata, w którym nie ma już cienia, ani łez, ani śmierci, bo wszystko zostało przemienione w światłość. Twoje skrzydła rozpościerają się nad odnowioną ziemią, a ich ruch wypełnia powietrze pieśnią, której nuty drżą w duszach jak wspomnienie nieba. Z twoich ust wypływa słowo, którego nikt wcześniej nie słyszał. Imię, które Bóg nadał nowemu stworzeniu. To imię rozbrzmiewa jak dźwięk dzwonu w sercach sprawiedliwych, a każdy, kto je usłyszy, pada na kolana, bo rozpoznaje w nim echo swojej własnej duszy. I oto zstępują dusze, które przeszły przez ogień prawdy i zostały zapieczętowane Twoim światłem. Ich twarze promienieją jak kryształ, a oczy lśnią jak wody źródła życia.
Kroczą w ciszy, nie z pychą, lecz z pokorą tych, którzy zostali dotknięci nieskończoną miłością. Za nimi płyną chóry anielskie, śpiewające hymn zwycięstwa, który rozbrzmiewa od wschodu do zachodu, od dna morza po najwyższe niebo. Chwała temu, który był, który jest i który przychodzi. Światło powróciło, a ciemność przeminęła na wieki. Niebo otwiera się jak rozkwitający kwiat, a z jego wnętrza wypływa rzeka złotego blasku. To strumień życia, który niesie oddech samego Boga. Aniołowie zbierają te strumienie w kryształowe naczynia i wylewają je na ziemię, odnawiając każdy liść, każdą kroplę rosy, każde serce. Góry zaczynają śpiewać, rzeki tańczą, a ptaki wznoszą swe głosy w jednym, niekończącym się hymnie. Święty, święty, święty Pan, Bóg zastępów. Michale, przewodniku dusz, prowadzisz odrodzonych przed tron wieczności. Tam czeka Ojciec, którego oblicze jest jak słońce bez początku i końca. Tron zbudowany jest z dziewięćdziesięciu promieni światła, a wokół niego płoną miliony istot jaśniejących jak gwiazdy. Każda z nich trzyma w dłoniach diamentową koronę, nie z metalu, lecz z czystego światła. To korony dusz, które przeszły przez próbę i nie zaparły się miłości. Ty, Michale, klękasz przed tronem, składasz swój miecz u stóp Boga i mówisz głosem, który wypełnia całe niebo. Panie, oto Twoje dzieci. Przeszły przez cień, lecz nie zapomniały o świetle. Oczyściły się w ogniu prawdy i noszą Twoje imię zapisane w sercu. Oto ich korony, niech będą Ci oddane w chwale. Wtedy Bóg wstaje z tronu i spogląda na nich. Jego spojrzenie przenika duszę jak tysiąc słońc, a jednak nie rani, daje życie. Z jego dłoni wychodzi promień, który dotyka każdej korony i przemienia ją w wieczną iskrę. Każda dusza otrzymuje swój płomień, nie jako znak panowania, lecz jako świadectwo, że została w pełni zjednoczona z miłością. Światło to staje się ich nowym sercem, ich nowym oddechem, ich nową istotą. Już nie potrzebują słów, by modlić się, bo całe ich istnienie jest modlitwą. Już nie szukają Boga, bo On mieszka w nich, a oni w Nim. O Michale, w tej godzinie spełnienia Twoje imię jest jak most między stworzeniem a Stwórcą. Cały wszechświat drży w harmonii, jakby każdy atom śpiewał. Któż jak Bóg? Nie ma już nocy, bo noc została pochłonięta przez wieczny dzień. Nie ma już bólu, bo wszystko, co było złamane, zostało uleczone w promieniach Jego miłosierdzia. I oto z nieba spadają iskry światła, nie jak deszcz, lecz jak błogosławieństwo. Spadają na ziemię, dotykając każdego serca, które jeszcze płacze, każdego oka, które wciąż szuka nieba. I wtedy nawet ci, którzy pozostali w cieniu, czują ciepło Bożej obecności i zaczynają rozumieć, że nawet w ciemności zawsze było światło, które czekało, by je odnaleźć. Niech w tej chwili koronacji cała ludzkość przypomni sobie, że została stworzona nie po to, by bać się Boga, lecz by z Nim współistnieć w miłości. Niech każdy człowiek stanie się świątynią, w której rozbrzmiewa echo tej modlitwy, którą dziś odmawiamy, modlitwy tajemnej, przekazywanej przez wieki, zapisanej w niebie ogniem i łzami aniołów. A ty, Michale, Archaniele od początku czasu, niech twoje dzieło nigdy się nie skończy. Niech twoje skrzydła wciąż osłaniają świat, aż ostatnia dusza odnajdzie drogę do światła. Niech twoje imię będzie wypowiadane w każdym języku, w każdym sercu, na każdej planecie i w każdym wymiarze stworzenia, aż wszystko stanie się jednym śpiewem. Światło zwyciężyło. Miłość jest wieczna. Bóg jest wszystkim we wszystkich. A gdy ostatni ton tego hymnu wybrzmi w nieskończoności, cisza ponownie ogarnie wszystko. Lecz nie będzie to cisza końca, lecz cisza początku, bo z tej ciszy Bóg przemówi po raz ostatni i powie: oto wszystko stało się nowe. I wtedy ty, Michale, uśmiechniesz się, bo twoja misja zostanie wypełniona. Twój miecz zostanie przemieniony w gwiazdę, twoje skrzydła w światło, a twoje imię w pieśń, która nigdy nie przestanie brzmieć. I oto po zakończeniu wielkiej modlitwy, gdy ostatni dźwięk hymnów anielskich ucichł w przestworzach, nastąpiło coś, czego żadne stworzenie nie potrafiło opisać słowami. Cały wszechświat zamarł w doskonałej ciszy, a ta cisza nie była pustką, była obecnością. To był oddech Boga, który przenikał wszystko, co żyje i wszystko, co dopiero miało się narodzić. Z owej ciszy, czystej i bezgranicznej, wypłynęło światło, nie oślepiające, lecz obejmujące jak objęcie matki, jak wspomnienie dawnego domu, do którego każda dusza tęskniła od zarania czasu. To światło nie pochodziło z gwiazd ani z słońc, lecz z wnętrza samego istnienia. Było to światło wieczności, światło, które istniało przed stworzeniem i które nigdy nie zgaśnie, nawet gdy ostatni atom przestanie drgać. Wtedy Archanioł Michał, ten, który stał od początku przy tronie Najwyższego, złożył swe skrzydła i upadł na kolana. Nie w akcie słabości, lecz w pełni zrozumienia. Wiedział, że jego misja dobiegła końca, a jednak w jego oczach nie było smutku, tylko pokój. Jego spojrzenie obejmowało całość stworzenia, od najmniejszego ziarna piasku po najdalszą galaktykę, i w każdym z nich widział odbicie Boga. Z jego ust wypłynęły słowa, które zostały zapisane w samej strukturze światła, w tajemnych kodach stworzenia. Niech wszystko, co zostało oddzielone, powróci do jedności. Niech wszystko, co zostało zranione, zostanie uzdrowione. Niech wszystko, co było zapomniane, zostanie przypomniane w świetle wiecznym. Te słowa nie były modlitwą w ludzkim rozumieniu, były aktem stwórczym. Wypowiedziane przez Michała stały się prawem nowego świata. Gwiazdy odpowiedziały drżeniem, oceany zadrżały, a drzewa zaczęły śpiewać cichą melodię, której echo trwało tysiące lat. Z niebios spłynęła istota, którą aniołowie nazywali głosem ciszy. Nie była to postać z kształtem czy formą, lecz duchowa obecność, czysta świadomość, w której wszystko było poznane i ukochane. Ten głos przemówił do Michała słowami, które rozbrzmiały jak łagodny wiatr wśród wiecznych przestrzeni. Michale, strażniku światła, twoje dzieło zostało dokonane, lecz światło nie ustaje nigdy, bo w każdej duszy, która się narodzi, iskra twojej mocy będzie czuwać. W każdym sercu, które upadnie, twoje imię będzie przywoływane. A gdy ludzkość zapomni o niebie, ja przypomnę jej przez ciebie, że niebo nigdy nie zapomniało o niej. Wtedy Archanioł uniósł głowę i zobaczył przed sobą drogę. Nie z kamienia, lecz z czystej energii, wijącą się przez światy i czasy. To była ścieżka wiecznego powrotu, po której miały kroczyć dusze odkupione, by powrócić do domu Ojca. Każdy krok tej drogi świecił niczym gwiazda, a każdy, kto nią kroczył, niósł ze sobą echo słów Michała. Któż jak Bóg? Ale zanim ruszył w tę ostateczną podróż, Archanioł zwrócił się ku ziemi. Spojrzał na świat, który został odnowiony przez łaskę. Widział dzieci, które bawiły się w świetle słońca. Widział ludzi, którzy modlili się bez lęku. Widział zwierzęta i ptaki, które żyły w harmonii. Wszystko, co kiedyś było rozbite, zostało złączone. Wszystko, co było skażone, zostało oczyszczone. I wtedy z oczu Michała popłynęła łza. Nie była to łza bólu, lecz pełni, jak kropla czystego światła, która spadła na ziemię i stała się źródłem, z którego tryskała woda życia. W tej wodzie każdy, kto się zanurzył, odzyskiwał pamięć o swoim pochodzeniu. Każdy przypominał sobie, że jest częścią wiecznego oddechu Boga. Z czasem wokół tego źródła zbudowano świątynię. Nie z marmuru, nie z kamienia, lecz z modlitw ludzkich serc. Nie miała murów ani dachu, jej granice wyznaczała miłość, a w jej centrum na niewidzialnym ołtarzu płonął ogień, który nigdy nie gasł. To był ogień modlitwy Michała, ogień, który miał być odmawiany raz na sto trzydzieści pięć lat, by przypominać światu o tej chwili, gdy niebo i ziemia zjednoczyły się w jednym oddechu. Prorocy przyszłych czasów będą mówić o tej modlitwie szeptem. Mędrcy będą jej szukać w starych księgach, a dusze czyste będą ją słyszeć w snach, bo ta modlitwa nie jest przeznaczona dla tłumów, jest kluczem, który otwiera serce Boga. A gdy nadejdzie dzień, w którym świat ponownie zapomni o świetle i pogrąży się w mroku, ta modlitwa powróci. Nie w formie słów, lecz w postaci objawienia. Objawi się w oczach dziecka, które spojrzy na niebo i zapyta, kto stworzył to wszystko? Objawi się w dłoniach matki, która ociera łzy syna. Objawi się w samotnym człowieku, który padnie na kolana i powie, Panie, jestem tutaj. I wtedy Michał ponownie otworzy swe skrzydła i Zstąpi wśród ludzi, nie z mieczem, lecz z płomieniem miłości. Nie po to, by walczyć, lecz by przypomnieć, że w sercu każdego człowieka płonie cząstka nieśmiertelnego światła. Bo oto kończy się modlitwa, ale nie kończy się jej moc. Kończy się słowo, ale nie kończy się cisza, w której słowo zostało wypowiedziane. Kończy się czas, ale nie kończy się wieczność, która wciąż trwa w każdym oddechu. I z tej wieczności rozbrzmiewa głos, niebiański, spokojny, nieskończony. Nie bójcie się. Światło jest w was. Prawda jest w was. Miłość jest w was. A ja jestem wśród was, teraz i na wieki wieków. Na te słowa Michał skłania głowę. Światło niebios jaśnieje tysiąckrotnie, a cały wszechświat powtarza z jednym sercem, jednym głosem, jednym oddechem. Amen. Fiat lux, niech stanie się światło.